Cześć! Na wstępie dziękuję E A Creator Network za kod do najnowszego dodatku Zakochaj się, a ja witam Was bardzo gorąco w nowej serii, takiej luźnej serii, w której będziemy próbowali wykonać aspiracje romantyczne odkrywczyni, a też w tej serii chodzi mi o to, żeby jak najlepiej poznać tajniki tego właśnie dodatku. I właśnie dzisiaj zrobimy sobie simkę na podstawie, znaczy na podstawie, z użyciem elementów najnowszego dodatku, a później zastanowimy się nad mieszkaniem, żeby też praktycznie tylko ten dodatek i podstawa zostały wykonane. Także to jest nasza główna bohaterka. Imię sobie zaraz wymyślimy. I spróbujemy ją wystylizować, przygotować na podbój świata. Świata. <laughs> Kropka. Dobrze, ja uważam, że zrobimy z niej taką hmm, słodką, słodką, nie taką ostrą, bo tu fajna jest ta fryzurka w ogóle, ale naszym e, tutaj, mi się tak po prostu wydaje, że zrobimy ją na taką właśnie, wiecie, słodzinkę, słodzinkę. Hmm. Trochę tych fryzurek tutaj nawet mamy widocznych. Fajnie. Zobaczcie, ja już tutaj jej wstępnie twarz przygotowałam. Fajnie, że pojawiły się rzęsy. Na plus, że nie muszę włączać modyfikacji, żeby chociaż mieć ładne rzęski. Znaczy, czy one są ładne, to jest kwestia sporna, ponieważ trochę wyglądają na takie sklejone. Jednakże lepszy rydz niż nic, z daleka tego nie widać. Przejdźmy do stroju. Trzeba ją przecież jakoś ubrać mądrze. E, miała być blondynka, a jednak zrobiłam z niej nie blondynkę. Proste, prawda? <laughs> I widzę, że tutaj jest właśnie bardzo dużo takich sexy strojów. Tak samo te fryzury są takie, wam powiem, nie do końca dla słodkich dziewczynek. Więc też e, troszkę... A to jest takie ładne. W ogóle jakoś tak e, dużo tutaj mi się takich ładnych rzeczy e, wydaje. Więc ta zawartość, jak dla mnie, jest taka na plus. Majteczki w kropeczki, łoho, ho, ho. Nie ma w kropeczki, tylko brzoskwinki. Ajajaj, piękna stylowa, wspaniała.
Spójrzmy, co my tu mamy fajnego. Naprawdę i bardzo fajne spodnie. Dobrze, bo ja tak w sumie to... Ojej, ubrałam ją od razu z bluzką, a zerknijmy, jakie są jeszcze stroje na całe ciało. Co nam tu proponuje? Doskonałe. A jest to w takich innych kolorach, żeby nie wyglądać jak pokojówka? Jezu, jaka słodzinka! Boziu kochany! Mm. Zaskakuje mnie to rozszerzenie. Naprawdę bardzo mnie zaskakuje, nawet pozytywnie wam powiem, tak szczerze. <laughs> Jezu, pozytywnie. Mi się chyba te spodnie podobały. Tak. A jakie tu jeszcze mam buty jakieś nowe? Tak bym chciała y, się dowiedzieć. No w sumie. Klasycznie. I teraz weźmy jeszcze... Nie. Nie wiem, czy wrócimy do tamtego, co było. Chociaż to też jest fajne. Tylko może jakieś spodnie by... Jednak zmieniam zdanie. E, wracamy do tamtych spodni. Tak. I spróbujemy sobie jednak wrócić do jakiejś innej bluzki. Nie wiem, teraz mi się w ogóle wszystko tu gryzie, wiecie? Ta twarz z tym strojem. Wiecie co? Ładne. E, dziwne, ale ładne, a jak ciemne. E, czy ten strój będzie dobry? Będzie dobry. Ja jestem za. Mam nadzieję, że wy też jesteście za. W stroju oficjalnym postawimy na długą sukieneczkę. Możemy nawet buty jakieś jasne. Do snu. Co my sobie wybierzemy do snu? Mm, to jest fajne. Może jakieś właśnie jasne. Nie, trochę to wygląda, wiecie, jak co? Jak... Co noszą na sobie rycerze? Zbroja. O, nie wiem, dlaczego mam takie skojarzenie ze zbroją. O, ale to mi się chyba podoba najbardziej. Butów nie ma, będziesz chodzić boso. No i teraz outfit imprezowy. I nawet mi się, wiecie co... Weź ściągnij te rękawiczki. I te okulary też. I tego kolczyka <laughs> też. Na razie ją zrobimy w takim wydaniu imprezowym. Wiecie, później się może wiele pozmieniać w historii naszej simki. Ja wszędzie będę nosiła te same buty. Bo mogę. <laughs> No i tutaj na zimową porę mamy taki piękny sweterek. Nie, ale jest brzydki. Nie, w ogóle mi się ten outfit nie podoba.
Dobra, ja ją sobie troszkę tutaj jeszcze, wiecie, powykańczam i zaraz do Was wracam. No i dobrze, przejdźmy teraz do cech naszej simki. Ostrożna w miłości nie będzie. Na pewno damy jej tutaj romantyczną. Łatwo się zakochują i noszą serce na dłoni. No to jest idealnie dla nas. Poczekajcie, przejdźmy jeszcze... Oj, przepraszam. Bo tak za dużo to my tutaj nie mamy e, miejsca. I tak się zastanawiam, zastanawiam. Wierna też nie będzie. Mm-mm. Może właśnie zróbmy jej duszę towarzystwa. Niech to będzie taka, wiecie, krejzolka. No i może czas jej wybrać zainteresowanie i umiejętności. Czy ja bym chciała na coś konkretnego zwrócić uwagę? Tak, może... A może wszystko pozaznaczamy? A dlaczego nie? Może będzie nam łatwiej znaleźć partnera. Aktorstwo pasuje. Analiza i dyskusja pasuje. D J-ka pasuje. Dzierganie jest dla nas za nudne. Fotografowanie w sumie może być. Gitara niech zostanie. Niech ona gotuje i gra w kręgle. I gra wideo też może być. Jazda konno będziemy na nie. I na nartach też będziemy na nie. Haftowanie krzyżykowe tak samo na nie. Snowboard też nie będzie dla nas. Majsterkowanie i malowanie też nas nie będzie interesować. Ogrodnictwo w sumie może, a nauki kosmiczne nie za bardzo. Miksologia na tak, organy nie, pianino nie, pieczenie może być. Przyrządzanie nektarów? A niech lubi. Programowanie nie, produkcja medialna może być. Robotyka nie, tu już mamy. Taniec oczywiście, że tak, komediowe oczywiście, że tak, a dajmy jej umiejętności literackie też niech będzie na tak. Wspinaczka na nie, wewnętrzna harmonia na nie, umiejętności romantyczne na tak. Wędkarstwo na nie, złośliwość na tak i śpiewanie na tak. Pięknie. Zajmie nam to wieki. <laughs> To ja was nie będę zanudzać. Na przykład z kolorami za bardzo chyba bym nie chciała tutaj szaleć. Dajmy jej na pewno, że różowy kocha. I czarny, i biały też. A brązowego nie lubi. Proste. Pozaznaczajmy tu wszystkie takie rzeczy, wiecie, mm, które są istotne dla naszej historii. Wystrój nie będziemy. Modowa poza też nie będziemy. Zamożni nas będą kręcić. A zajęci też nas będą kręcić. <laughs> A spłukani bardzo nie. Nie, nie, nie.
A bibuki też nie. A co? Styl romantyczny, czułość na tak, filtrowanie na tak. Tak, tak, tak. O tak. Kolor stroju. Nie, nie wybieramy tego. I włosów też nie. I tego też nie. No i teraz gorsze. Najgorsze, bo bardzo nie lubię wybierać imion dla moich bohaterek. Więc to zrobimy tak. Jak mi się coś spodoba. Joanna. Diana? O, może być. Diana... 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 Diana Podsiadło. Nie. Diana Kula. Diana Pekasiewicz. Walkiewicz. Woźniak. Maliniak. Na... <laughs> O Jezu. Jakie długie nazwiska. Diana Kuka. Tam była e, taka propozycja. Diana Kuka. Co ja się będę przejmować? Widzimy się w domu. Oczywiście wybieramy miasto z najnowszego dodatku. Oj, no takim sposobem to nie wybiorę. No i oczywiście wybieramy sobie miejsce, w którym będziemy mogli zamieszkać od tak, no bo oczywiście nie używamy kodu na pieniądze, więc też ten pierwszy dom będzie taki średniawy pewnie. <laughs> No i generalnie to jest nasz domek. Taki kwadraciach w sumie. E, zostało nam tyle pieniędzy, co nic. Tak naprawdę. I teraz spójrzmy. O, tutaj można było fajny balkon, słuchajcie, zrobić. Takie, wiecie, miejsce relaksu. Idźmy sobie w dół. Mamy tu sypialnię, mamy łazienkę. No nie wygląda to jakoś tak, wiecie, wow. No i tu też to nie wygląda jakoś za, za specjalnie. Dlatego też zajmiemy się tym domem. Na tyle, ile... <laughs> Myślałam, że telewizor tu wisi. A to tylko obraz. Zajmiemy się tym. Tym domem, bo to tak, wiecie, można tu mieszkać, ale czy trzeba? <laughs> No, wiem, że kasy za dużo nie mamy, ale wiecie, no, my nie damy rady. I ta elewacja jest też ble. Fu. Fu, fu, fu. Więc tak jak wam mówiłam, naszym celem będzie spełnienie aspiracji. No, troszkę tutaj mamy zadań na sam początek, ale moim zdaniem naszym zadaniem takim na początek, początek to będzie remont tego domu, bo ciężko się na to patrzy. Ciężko. I wtedy właśnie też e, sprawdzimy zawartość mebli i zobaczymy, czy mm, ten dodatek tak samo fajnie zaskoczy mnie, tak jak zaskoczył mnie e, tryb tworzenia Sima. Dlatego teraz postanowiłam rozdzielić to na dwie części, e, że jednak w kolejnym odcinku spotkamy się na remoncie. A co? Także ja zachęcam do obserwowania i oglądania. Do zobaczenia.